Były polski żołnierz z zarzutami o szpiegostwo został dzisiaj wydany list gończy przez prokuraturę w Krakowie. Kim jest Polak w Donbasie? Posłuchajcie w materiale Regionalnego Ośrodka Debaty Międzynarodowej. Jakie zagrożenia dezinformacyjne mogą wiązać się z działalnością tego typu wojennych influencerów i agentów wpływu obcych wywiadów? W treściach publikowanych przez Polaka w Donbasie widzimy typowy przykład wojny kognitywnej, czyli wojny prowadzonej o nasze umysły i nasze serca. W jego przekazie następuje normalizacja agresora, pokazanie tego, że Rosja jest przyjacielem, że brutalna agresja na Ukrainę jest po prostu operacją specjalną, a głównym wrogiem Rosji i Polski jest Unia Europejska, którą często porównuje do czwartej Rzeszy. Próbuje w tych swoich przekazach też pokazywać, że nasz kraj jest słaby, że jest źle zarządzany i że operacja specjalna powinna z terenów Ukrainy przenieść się do Polski. Dlaczego jest to niebezpieczny przekaz? Ponieważ jest prowadzony przez byłego żołnierza Wojska Polskiego, a społeczeństwo polskie ma bardzo duże zaufanie do osób mundurowych i to właśnie tego typu influencerzy właśnie są wykorzystywani w mediach społecznościowych. Oprócz Polaka w Donbasie ostatnio pojawiło się bardzo dużo tego typu osób. Często są oni blogerami e, turystycznymi czy historykami regionalnymi, którzy mają pokazać z jednej strony, jak strasznie defraudowane są nasze środki przekazywane na Ukrainie, jak Ukraina żyje normalnie i bawi się pomimo toczącej się wojny, a z drugiej strony bardzo często pokazują Białoruś i Rosję jako kraj bezpieczny, czysty, więc chodzi z jednej strony o polaryzację wewnętrzną Polaków i skłócenie ich również z Ukraińcami i próbę normalizacji właśnie agresora, czyli Rosji, oswojenia go nam jako przyjaznej, miłej krainy i dobrych ludzi, którzy chcą z nami współpracować.